Wymyśla się takie coś jak pakt migracyjny i to w teorii ma pomóc, a w praktyce powoduje, że ta presja migracyjna na Unię Europejską jest jeszcze większa, bo ci ludzie, którzy są sprowadzani do Unii Europejskiej, wiedzą, że niezależnie od tego, jak dopłyną do tej Unii Europejskiej, co, gdzie potem będą rozlokowani, to coś się z nimi zrobi na terenie tej Unii Europejskiej. Nie taka powinna być polityka migracyjna Unii Europejskiej. Powinniśmy zdecydowanie zamknąć nasze granice, deportować tych ludzi. Ci, którzy są na terenie Unii Europejskiej i nie spełniają warunków, są nielegalni przede wszystkim albo dokąd, nie wiem, dopuszczają się jakichś przestępstw, powinni również być odsyłani tam, skąd przybyli. Inna sprawa jest, panie redaktorze, taka, że to po prostu uderza w nasze bezpieczeństwo. Ja jestem kobietą, jestem mamą małej dziewczynki i ja sobie nie wyobrażam, żeby za kilka lat tacy ludzie jak ci, którzy napływają na teren Unii Europejskiej, panoszyli się w Polsce i zagrażali bezpieczeństwu mojemu i mojego dziecka, bo